Dzisiaj spotykam się z Tomkiem zwanym Tomajem. Mój bohater po skończonych studiach pracował w jednym z banków, a następnie związany był z doradztwem finansowym. W tym czasie postanowił dodatkowo otworzyć własną działalność gospodarczą. Biznes, który skrajnie różnił się od tego, którym się wtedy zajmował. Pomysł okazał się być strzałem w dziesiątkę. Teraz Tomaj w pokoju, który przekształcił w biuro, zajmuje się już tylko pracą, która jest jego pasją. Idę zobaczyć, jak Tomaj sobie radzi. To ja. Znajdujemy się właśnie w tym słynnym biurze Tomka. To jest jego pokój przerobiony na biuro albo biuro przerobione na pokój, właściwie już się trochę mylę. Powiedzmy, że jest to pokój przerobiony na biuro. I zaraz Wam Tomaj pokaże jakieś fajne swoje projekty, jeżeli uda mi się go namówić do tego. Nawet, słuchajcie, bo chciałam Wam powiedzieć, że w jednym projekcie Tomka i Michała udało mi się uczestniczyć. Nie wiem, czy to zobaczycie we fragmentach, ale coś znajdziemy na pewno dla Was. Czym zajmuje się Twoja firma dokładnie?
Zajmujemy się realizacją filmów. To są krótkie filmy reklamowe, filmy korporacyjne oraz filmy z uroczystości ślubnych.
A filmy reklamowe to znaczy?
Zazwyczaj są to filmy, które trafiają do internetu, są emitowane gdzieś tam w internecie, przez portale społecznościowe, YouTube, Facebook. Krótka forma, 30 sekund, w niej zawarta oferta, czy to, czym firma się zajmuje, co ma do zaoferowania.
Jaka jest tu konkurencja? Czy ciężko było się wbić z tym biznesem? Czy ktoś już tu działa? Jak to wygląda?
Znaczy w Gostyniu raczej nie ma dla nas konkurencji, ponieważ ludzie zajmują się, jeżeli już zajmują się czymś związanym z filmem, troszeczkę innymi rzeczami niż my.
Mhm.
Bardziej może przyrównalibyśmy się do tego rynku poznańskiego, w który uderzamy de facto, tam mamy troszeczkę więcej tych klientów. No wbić się trudno nie było, po prostu weszliśmy ze swoją usługą i tak jak mówiłem, ludzie zaczęli się odzywać. Ja i mój wspólnik robimy realizację razem. Czasami zdarza się, że nie potrzeba dwóch osób, jadę sam i raczej wszystkim zajmuję się sam. Niestety nie jesteśmy jeszcze na tyle prężnie działającą firmą w tej branży, żebyśmy mieli ludzi, którzy by nam rozstawiali, nosili sprzęt i tak dalej.
Jeszcze trochę.
Chciałoby się.
Czy to, że poszedłeś własną ścieżką, otwierając swój własny biznes, czegoś Cię nauczyło? Czego Cię nauczyło? Czy widzisz w sobie jakieś fajne zmiany?
No tak. Odpowiedzialności przede wszystkim.
Mhm.
Gdzieś tam trzeba się jednak, mimo że te zlecenia są, ale trzeba się martwić, żeby robić to wszystko jak najlepiej, żeby były też później, żeby nie obniżyć poziomu, nie przyzwyczaić się do tego, że teraz jest dobrze, bo za chwilę klienci mogą odejść, może mogą przyjść nowi, młodzi ludzie z jakimś świeżym spojrzeniem.
Mhm.
Jeżeli biorę jakieś zlecenie, staram się jak najlepiej z niego wywiązać, zrealizować wizję klienta i jakby nie kończę zlecenia, dopóki nie wiem na pewno, że klient jest zadowolony.
Mhm. Czy pokażesz mi w takim razie jakieś fragmenty, co tutaj masz, jakichś swoich projektów?
Pewnie, jasne.
Politycy twierdzą, że młodzi mogą uzyskać pomoc z Urzędu Pracy. Korzystałeś kiedyś z jego pomocy?
Nie, nie korzystałem. Pewnie tak jest, że mogą skorzystać z Urzędu Pracy, ale jak wszyscy wiemy, jest tak, że trzeba spełniać pewne kryteria. Ja tych kryteriów nie spełniałem.
A to jakie to są kryteria, jakbyś mógł mi powiedzieć?
W moim przypadku było to bycie przez pewien okres bezrobotnym. No ja nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby być bezrobotnym. Studiowałem, kiedy otwierałem działalność, płaciłem czynsz za mieszkanie, więc nie było takiej opcji, żeby zrobić sobie taki okres bezrobocia.
Skąd w takim razie miałeś pieniądze na otwarcie tej swojej działalności, na wyposażenie, na sprzęt i tak dalej? Brałeś jakieś kredyty, czy jak to wyglądało?
Oszczędności.
Oszczędności? Udało Ci się tak oszczędzić wcześniej?
No, żyłem jak asceta. Trochę rodzice pomogli, wiadomo. Pierwszy sprzęt to nie było nic takiego. To była gdzieś tam lustrzanka, statyw. Człowiek się uczył. No i zaczęły się gdzieś tam pojawiać zlecenia na horyzoncie. Na początku, kiedy jeszcze pracowałem na etat, pieniądze, które zarabiałem z filmowania, odkładałem i miałem gdzieś tam taki mały budżet.
Mhm. Duże były obawy, że ten biznes nie wypali.
Były, bo każdy ma obawy, myślę, otwierając działalność gospodarczą. Przynajmniej uważam, że trzeba mieć. Nie można podchodzić też zbyt wielkim entuzjazmem, bo niestety gro ludzi, którzy załapują się właśnie na to dofinansowanie, zabierają je, biorą je, korzystają z niego i po roku czy po dwóch, gdzie tą działalność trzeba prowadzić, zamykają.
Mhm. Mhm. Zamykają.
Uważam, że nie można być zbyt ostrożnym, bo jak to się mówi, no kto nie próbuje, ten nie wygrywa.
Czy we wcześniejszych pracach, tam gdzie pracowałeś, miałeś umowę o pracę, czy tak zwane śmieciówki? I w ogóle jaki jest Twój stosunek do tego tematu?
Raz pracowałem w restauracji.
Miałem umowę zlecenie, czyli śmieciówka tak zwana. Podejście właściciela było takie, żeby dać byle jaką umowę, jak najmniejszą kasę i żyć z napiwków.
Mhm.
Byłem wtedy studentem, pasowało mi to, a później była praca w banku. Stwierdziłem, że dosyć mam pracowania wtedy, kiedy wszyscy odpoczywają. Moje podejście do tematu jest dwojakie, od kiedy zacząłem prowadzić działalność gospodarczą, ponieważ danie umowy o pracę pracownikowi łączy się z bardzo dużym kosztem dla pracodawcy, niestety.
Mhm. Mhm.
A wynika to, jak wszyscy wiemy, z bardzo dużych składek na ubezpieczenie zdrowotne oraz ubezpieczenie społeczne do ZUS-u. I myślę, żeby one nie były tak ogromne, więcej ludzi otwierałoby działalność gospodarczą i więcej ludzi dostawałoby umowę o pracę, ponieważ pracownikowi nie zależałoby, by uniknąć składek.
Pracowałam w miejscu, w którym wydaje mi się, że należała mi się wręcz umowa o pracę. Siedzenie w biurze, niby od 10 do 18, to już jest jedna rzecz, która mówi o tym, że powinna mieć umowę o pracę, a nie umowa zlecenie. To jest bardzo wygodne. Wszystko może być zleceniem w tym momencie, tak? Więc ktoś mnie wykorzystywał, że musiałam w tej pracy od do niby siedzieć, a i tak zostawałam po godzinach. Pracowałam w weekendy, pracowałam po nocach, nigdy nie miałam tak zwanych nadgodzin. Wszystkie podstawowe warunki związane z umową o pracę czy zlecenie były złamane. Bo czym to się w tym momencie różni, skoro ja mam wszystko tak jak na umowie o pracę? Jestem w weekend w pracy, powinnam dostać za to wynagrodzenie, nie dostawałam możliwości wzięcia wolnego i tak dalej, którego i tak za bardzo nie mogłam wziąć, bo non stop pracowałam.
No uważam, że zdecydowanie powinno być tak, że te umowy o pracę powinny być, jeżeli ktoś podejmuje pracę, pracuje codziennie w określonych godzinach i tak dalej.
Jeżeli musi zostać po godzinach, powinien dostać za to wynagrodzenie. Po prostu tak uważam.
Oczywiście. Tak, ja też.
Nie podszedłeś w końcu do obrony studiów magisterskich.
Nie wiem, czy gdybym uznał, że odpuszczę gdzieś tam powiedzmy kilku klientów, żeby skończyć magisterkę, czy bym był dzisiaj tu, gdzie jestem.
Gdzie jesteś?
Znaczy być może bym był, ale w trochę innym charakterze. <laughs>
Co myślisz, co czeka te dzieci, które koło nas tam biegają w przyszłości? Będzie jeszcze gorzej?
Będzie gorzej. Wydaje mi się, że tendencja w ogóle na rynku pracy zmierza do tego, by wszyscy pracowali na swój rachunek, na siebie, więc będzie coraz więcej umów o dzieło czy umów zlecenie, a będzie coraz mniej umów o pracę niestety, ale tak to wygląda.
Na siebie.
Dużo ludzi pewnie poradziłoby sobie na rynku pracy jako jednoosobowa działalność gospodarcza. Zarabiałoby powiedzmy to 2 czy 3 tysiące, czy 4, nie wiem jakie kto tam ma ambicje, robiąc powiedzmy jakieś drobne usługi, świadcząc jakieś drobne usługi, ale no perspektywa oddawania 1200 zł na ZUS i ubezpieczenie społeczne troszeczkę burzy niektórym wizję.
Mhm.
Drugi problem no to jest opodatkowanie, no bo VAT oraz podatek dochodowy, które łącznie wynoszą 40 ponad procent dochodu, Plus ZUS, no to zostaje niewiele. Pieniądze, które my płacimy na ZUS, idą na bieżąco, są wykorzystywane zamiast być odkładane, co nie jest już tajemnicą. No i niestety państwo nie może sobie pozwolić na obniżenie tych składek, ponieważ doszłoby do katastrofy.
A czy uważasz, że da się pogodzić zarabianie z pasją swoją?
Da się pogodzić, ponieważ ja to robię. Teraz pracuję zgodnie z własnym sumieniem i robię wszystko tak, jak to ja uważam, że jest ok.
Tomek odszedł z pracy, kiedy zorientował się, że jego własna firma przynosi dochody. Sam dla siebie stał się szefem. Dziś to on decyduje, o której wstać z łóżka.